Hej, hej, hej! Już po kolacji. Mamy dziewiętnastą pięćdziesiąt sześć. Dzisiaj bardziej wieczór z zimnym Kubą niż poranek. No nie wiem, czy jutro będę miał rano czas, żeby nagrać filmik. Skończyliśmy na Korpus Ochrony Pogranicza Samodzielna Grupa Operacyjna Narew na siedemdziesiątym ósmym miejscu. Na dziewiątej zakładce nie ma żadnego polskiego sojuszu. Na dziesiątej prawdopodobnie jest o, Kompania Starych Weteranów. dziewięćdziesiąte ósme miejsce. osiemnastu członków. Założony o, też niedawno, trzynastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego. Wygrane dwa sparingi z Szybkim Sojuszem i z Akademią Unii Słowiańskiej. Członkowie, lider stary weteran, też duża ilość członków. Czyli pomalutku pną się do góry. Przejdźmy dalej. Jedenasta zakładka. No tutaj ładnie tak wszystkie trzy polskie sojusze. Na sto siódmym mamy Sojusz Walecznych Weteranów. Sojusz liczy czternastu członków. Założony trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Wygrali dwa sparingi. Liderem jest Ksuruxi, oficerem Pauldu. No i tu mamy listę wszystkich członków tego sojuszu. Na sto ósmym miejscu Fortes, Fortuna Adiuvat. Liderem jest Directore Massimo, oficerem Kuffa, Tomek One, czterech członków. Założony dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. I na sto dziewiątym miejscu mamy Szoguna, dziewiętnastu członków, założony dwudziestego czwartego września dwa tysiące ósmego roku i cztery wygrane sparingi z Brygadą Pancerną, ekipą z Mazur, z fanami Johna Walkera i z finlandzką armią. Przegrali z buntownikami z wyboru i z Unią Technokratyczną.
Liderem, szefem jest Tom Cruise zero zero siedem i lista członków. No tak już nam tak dobrze idzie. Zobaczymy tutaj, czy kogoś mamy z polskich sojuszy. O, nawet dwa, proszę. Polska Liga Wojenna. piętnastu członków, założony u, jeden z takich już długoletnich sojuszy, szesnastego lipiec dwa tysiące piętnastego roku, prowadzony przez Devila. Mamy tutaj listę uczestników sojuszu. Dwie wygrane, jedna przegrana. I zróbmy jeszcze tutaj tą zakładkę do końca, czyli mamy tutaj na sto dziewiętnastym miejscu Babilon, też piętnastu członków, założony drugiego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Już jakąś podróż w czasie chciałem Wam zrobić. No i też widzę, mocno grają. Jak na taki okres założenia sojuszu, no to mają już w sumie dziewięć sparingów za sobą, pięć wygranych, cztery przegrane. Liderem Luthor dwa tysiące dziewiętnaście. Lista członków. No i bardzo ładnie działają. Mają jakiś pomysł, dar przekonywania do sparingów. Byle tak dalej. No i zatrzymamy się tutaj na tej dwunastej zakładce. No i do zobaczenia, mam nadzieję, jutro z następnym materiałem.